Panie, panie, krew mnie zalewa codziennie, jak tędy przechodzę. Innej drogi do roboty nie mam, ale jak co widzę ten zamek, to mnie trzęsie, panie. Szwagier bez zgody altany w ogrodzie nie może postawić, a ci no tą, ci no tą w samym centrum zamek fundują łaskawcy. <laughs> Łaskawcy. No i jeszcze Bismarckowi pomnik postawił. Ciekawe za co? Ciekawe za co? Dzieciakom e, w szkole nie pozwalał mówić po polsku, czy, czy ludzie, ludzi w więzieniach zamykał. Te, a niech zresztą niech postawią pomnik temu Ottonowi. <laughs> Mam nadzieję, że poznańskie gołębie <laughs> będą miały używanie. <laughs> Widzę tego. <laughs>
trzydziestego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku zmarł Otto von Bismarck. Nie zaszkodzi przypomnieć, że stolica Wielkopolski miała ulicę poświęconą żelaznemu kanclerzowi, dzisiejszą Kantaka, zaś na obecnym placu Adama Mickiewicza jedenastego października tysiąc dziewięćset trzeciego roku odsłonięto pomnik Bismarcka. W uroczystościach wziął udział syn kanclerza Herbert z małżonką, który w ostrych słowach wystąpił przeciwko działaczom polskim w berlińskim parlamencie i oskarżył ich o bezczeszczenie pamięci jego ojca. Pomnik Bismarcka stał w Poznaniu tylko piętnaście lat. trzydziestego lipca tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku przybył do Poznania król Zygmunt trzeci Waza z małżonką Konstancją, synem Władysławem i córką Anną. Jak pisze historyk, król udał się najpierw do katedry, gdzie w drzwiach powitał go piękną mową łacińską sufragan poznański Jan Tragniński. Gdy się rodzina królewska ku wielkiemu ołtarzowi zbliżała, wszystkie duchowieństwo zaśpiewało uroczyste Te Deum Laudamus. Po czym Pomorski, obojga praw doktor i profesor Kolegium Lubrańskiego, pozdrowił dostojnych gości mową łacińską. Od króla podziękowanie wygłosił Jan Zadzik, dziekan poznański, a również sekretarz królewski. Po tych ceremoniach udał się monarcha do zamku na spoczynek. Wieczorem trzydziestego lipca tysiąc osiemset czternastego roku odbyła się w stolicy Wielkopolski uroczystość powitania trumny ze szczątkami księcia Józefa Poniatowskiego, która wracała do kraju. Kondukt został powitany na Górczynie, a potem odprowadzony do centrum miasta, do Fary. Jak odnotowano w annałach, nigdy może jeszcze Poznań nie widział tak okazałej żałobnej procesji, którą tego dnia stanowiły wszystkie władze cywilne, całe duchowieństwo świeckie i zakonne, liczne grono generałów i oficerów, cechy z gorejącymi świecami i rozwiniętymi chorągwiami, krepą odzianymi.
trzydziestego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku na ulicach Poznania pojawił się pierwszy konny tramwaj. Tak zarejestrowano to wydarzenie. Należał do spółki założonej przez Ottona Reisenera i Ottona Hasscha. Pierwsza linia biegła z dworca głównego przez Święty Marcin, Rycerską, Plac Wilhelmowski do Starego Rynku. W następnych dniach przedłużono ją na Ostrów Tumski. Długość linii wynosiła trzy tysiące czterysta metrów. Założono również boczne odgałęzienie toru tramwajowego prowadzące przez ulicę Młyńską do Wielkiej, gdzie łączyła się z linią główną. Tabor składał się z dwudziestu wagonów i siedemdziesięciu czterech koni.